Łosoś z pieczonymi zielonymi warzywami. Do dzisiejszego przepisu będziemy potrzebować następujących składników. Oczywiście najważniejszą rzeczą i głównym składnikiem w naszej potrawie jest ryba łosoś. Jest ona bogata w tłuszcze omega-3, które są bardzo potrzebne dla naszego organizmu. Ale skupiając się nie tylko na zdrowiu, a na smaku, zapraszam Was serdecznie do wykonania ryby troszeczkę inaczej niż w tradycyjny sposób. Myślę, że przypadnie on do gustu nie jednej osobie. Pokazuję tutaj składniki, które będziemy wykorzystywać w tej potrawie, a całość wypiszę Wam pod filmikiem. Dokładną gramaturę, którą będziemy potrzebować, z tego względu, że pamiętajcie, że szparaga szparagi nierówna i lepiej napisać, ile ja zużyłam, ale u Was może być to plus minus 15-20 deko, w zależności od produktu. I tak samo kalorystyka będzie się troszeczkę różniła, co nie znaczy, że będzie całkowicie inna. To są tylko przykłady. Zaczynamy od tego, aby naszą bulwę z kopru włoskiego włożyć do naczynia żaroodpornego. Również dodajemy por i cukinię. Te wszystkie nasze składniki musimy lekko przemieszać. Dorzucamy również zielone szparagi, bo dzisiejsze danie jest z zielonych warzyw plus łosoś, jak widzicie po tytule. Bardzo prosta, szybka potrawa i ma niewiele kalorii, a dużo właściwości odżywczych. Przepraszam, jest bardzo smaczna. Jak widzicie, dosalam teraz i dopieprzam do smaku. Możecie oczywiście tą czynność ominąć, możecie również dodać coś od siebie, jakieś przyprawy, które Wy preferujecie. U mnie jest tylko, jak widzicie, sól i pieprz.
Dlatego, że dużo ziół może zabić smak potrawy, a to nie o to nam chodzi. Chodzi o to, żeby było smacznie i zdrowo. Dolewamy 150 ml bulionu, jakiego wy macie, jakiego posiadacie, jaki uważacie, taki dodacie. Chodzi o bulion, tam jest odrobina tłuszczu i smaku, dlatego nie potrzebujemy innych składników, dodatkowych przypraw. Teraz doprawiamy również rybę, wykonujemy tą samą czynność co przed chwilą, czyli doprawiamy do smaku. Surowa, świeża ryba, w tym przypadku jest to łosoś. Nakładamy skórkę z cytryny, z połówki cytryny. Kładziemy tak o na wierzch, troszeczkę przyciskamy, żeby ono się nam przytrzymało, przykleiło. Następnie wkładamy nasze warzywa do piekarnika 180-200 stopni i pieczemy 20 minut. W międzyczasie w połowie pieczenia wyciągamy, jak widzicie tutaj, warzywa po to, aby je raz lub ze dwa razy przemieszać, żeby nie były tylko ugotowane z zewnątrz. Dobrze jest przykryć te warzywa czymś, jeżeli macie taką formę żaroodporną, którą przykrywacie, jest to ten moment, w którym świetnie się nada. Ja takiego narzędzia, urządzenia, <laughs> a raczej naczynia nie posiadam. W najbliższej przyszłości jednak muszę sobie kupić. Można użyć folii spożywczej, ale obejdzie się również bez. Nagrzewamy naczynie, w którym będziemy smażyć. W tym przypadku jest to gruba patelnia. Nagrzewam masło. Masła będzie 20 gram, czyli 5 gram na osobę, tak jakby. Nagrzewam, rozpuszczam masło i będziemy smażyć po prostu łososia. Łosoś bardzo lubi tłuszcz, żeby to było jednak masło. Nie bójcie się używać masła z tego względu, że to są tłuszcze, że to kalorie. Po prostu zmniejszamy ilość, nie musi być tak dużo, wystarczy 5 gram. Naprawdę, uwierzcie mi, tłuszcze są potrzebne naszemu organizmowi. No i dają świetny, wyśmienity smak. Oczywiście używamy mniejszej ilości, takiej odpowiedniej dla naszego ciała, dla naszej formy. W zupełności wystarczy Tak jak wspomniałam, 5 gram na osobę. Po kilku minutach przekładamy łososia na drugą stronę. Pamiętajmy, łosoś wcale nie lubi być długo smażony. Większość ryb tak ma. Wręcz przeciwnie, czym krócej, tym lepiej. Oczywiście patrzymy tylko, czy nie jest surowy, bo czym dłużej pieczemy, czym dłużej podsmażamy, on robi się wtedy suchy. A chodzi nam o to, żeby zamknął swoje pory i zatrzymał ten sok, ten tłuszcz w środku, a nie zrobił się suchy i bez smaku. Wykładam, zapomniałam znowu wyciągnąć, wykładamy nasze naczynie, posypujemy orzeszkami piniowymi. Całość oczywiście trzeba zamieszać, dokładnie wymieszać, żeby każdy z nas ze swojej porcji dostał wszystkie składniki. Jak widzicie, sok jeszcze na dole wcale nie wyparował, warzywa puściły również dodatkowy sok, więc dlatego tylko 150 ml, nie ma potrzeby dodawania większej ilości płynów. Tak prezentuje się potrawa. Soczysty, smaczny łosoś, zdrowe, zielone warzywa, które mają bardzo dużo właściwości odżywczych. Smacznie, zdrowo i kolorowo. Dziękuję ślicznie za uwagę. Zapraszam do następnego przepisu. Smacznego.